Myślę, że już jest. Tak, on już robi swoją kilometrówkę. A nie, dzisiaj zobacz.
Co?
Zaspałeś.
Ja nie mam codziennie treningów, proszę pana, takich mocnych. Porypało cię?
Co za ciępie.
Ty nagrywasz to. Kończymy na dzisiaj, 50 minut. Widzimy się, proszę pana, w poniedziałek. Śniadanko by się zjadło, nie? Tak.
Brat mnie zaprosi na śniadanko.
Kurde, jak masz dobrze. Trener ci przyniesie, brat zrobi.
Trener mi raz przyniósł i już nie przynosi.
<laughs> Poprawię się.
No jak po tygodniu?
Jest wspaniale. Jestem pod wrażeniem, dlatego że robisz postępy. Jak przeraziłem się, powiem tak, szczerze, przeraziłem się na początku, że po jednym basenie miałeś naprawdę i wysokie tętno, i zadyszkę, a teraz robimy ćwiczenia w blokach 9-minutowych, bo robimy 3 minuty, 15 sekund, 20 przerwy, takie chodzenia, biegania, zmieniając układy rąk i pięknie sobie radzisz. Plus 4 baseny, same nogi, pływamy jednym ciągiem bez przerwy. To jest rewelacja, naprawdę. Co się tak zamyśliłeś?
Nie no, bo pytałem jak twoja forma, nie?
<laughs> No. Więc jest rewelacja i widzę, że nabrał też takiej chyba werwy do tego i motywacji bardziej, bo widzi postępy. Więc ja się cieszę bardzo, no bo to go zmotywuje, a biegać jeszcze nie może absolutnie. Spacery też mu chcę wykluczyć, bo spacery też obciążają stawy skokowe. A przy takiej masie 180 paru kilogramów, no to absolutnie tylko pływanie na początek najlepiej. I wzmacnianie mięśni w wodzie w odciążeniu i spalanie tkanki tłuszczowej, wzmacnianie mięśni w wodzie przy odciążeniu stawów. To jest najbezpieczniejsze. Słuchaj, ja myślę, że jak Tomek zobaczy postępy też spadku wagi i te postępy w ćwiczeniach, to jeszcze bardziej się zmotywuje. Będzie super.
Jestem bardzo dumny z siebie. Nawet mój brat mnie pochwalił. Super tydzień. W weekend dokonam ważenia, ale początki nie były łatwe, ale sam dostrzegam szybką poprawę. Po prostu zacząłem się ruszać i organizm wdzięczny za to, że przestałem siedzieć z dupskiem na krześle wyłącznie albo w fotelu. Odpowiada większą wydolnością już i większą radością z ćwiczeń i w ogóle jest fajnie. Zastanawiam się nad zmianą trenera, ponieważ przestał mi robić śniadania, a właściwie zrobił mi tylko raz. I uważam to za skandal. I tutaj będę się zastanawiał nad tym, czy nie zmienić trenera. Ale tak zupełnie, żeby skończyć pieprzenie o niczym, Czuję różnicę. Po tygodniu pływania, po tygodniu ćwiczeń na basenie czuję olbrzymią różnicę. Sam czuję, że jest większa wydolność, że więcej mogę. Sprawniej się zacząłem ruszać. A co to będzie za pół roku? A co to będzie za rok? Jak będę tracił wagę? W weekend ważenie. Zobaczymy, ile spadło.